W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu przerażające informacje, jakie ujawnił szerzej Sławomir Mentzen i Jarosław Sachajko na dzisiejszym posiedzeniu Sejmu. Przytoczę również mocne starcie Mentzena z posłem Trzeciej Drogi Sławomirem Ćwikiem, który zaczął mówić na Konfederatę takie rzeczy, po których Mentzen pokazywał mu gest puknięcia się w głowę. To wszystko idealnie spuentował Marek Jakubiak, który przy okazji odpowiedział Zandbergowi. Zapraszam do oglądania.
Donald Tusk nie słynie ze swojej prawdomówności. To jest człowiek, który przysięgał nam wszystkim, że wyrzuci każdego ministra, który zaproponuje podwyższenie podatków, po czym podniósł 21 podatków.
Proszę państwa o spokój.
Wysoka Izbo!
Są jakieś granice emocji.
Panie pośle Kaczyński!
Panie pośle Kaleta Sebastianie, panie pośle Krystian.
Panie pośle
Tak.
Proszę nie wprowadzać Wysokiej Izby w błąd.
Tak, maleńka zmiana, ale nadal musi spełniać wymagania formalne, bo nie robimy tu prawa na rympał i na skróty, na ślinę i sznurek, na karton i trytytkę, tylko robimy to zgodnie z zasadami sztuki.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że nawet złotówka ze sprzedaży tych akcji nie trafiła do spółki Mentzen S.A. na rozwój działalności.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. Parafrazując pana premiera, zapytam: i co, łyso wam Polacy? W ubiegłym tygodniu minister spraw wewnętrznych Niemiec potwierdził, że będzie przyspieszenie paktu migracyjnego. A słyszeliśmy z ust premiera Tuska, że Polska przyjęła tylu uchodźców, że nikogo nie będziemy musieli przyjmować. Kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta poszedł jeszcze dalej. Mówił, że przez 10 lat nikogo nie będziemy musieli przyjmować. Nie ma pieniędzy na onkologię, nie ma pieniędzy na policję, nie ma pieniędzy nawet na budownictwo społeczne. Główny postulat lewicy, zapisany dodatkowo w porozumieniu koalicyjnym. A wróciła Platforma Obywatelska i wróciło ich główne hasło. Pieniędzy nie ma i nie będzie. Ale nielegalnych migrantów państwo będą przyjmowali i będą oni dostawali więcej niż emeryci. Już budują państwo dla nich 49 ośrodków. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, dlaczego naraża Polaków na koszty i niebezpieczeństwo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Z wnioskiem przeciwnym pani posłanka Gajewska. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wchodzi pan poseł i zakłamuje rzeczywistość. Zakłamuje to, jak wyglądała wasza polityka. Natomiast my robimy dobre i konkretne, wymierne rzeczy. Rządowy program dofinansowania in vitro dał w zeszłym roku blisko 9300 ciąż. Pierwsze urodzone dziecko z in vitro. Dziewczynka, wcześniaczka.
Można szerzyć hejt, można szerzyć dezinformację i nienawiść, a można czynić dobro, wspierać ludzi. In vitro to życie, to miłość i to szczęście wielu rodzin. I to realizujemy.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, ale pani minister zupełnie nie zrozumiała, o czym ja mówię. Ja mówiłem o pakcie migracyjnym, o tym, że w grudniu się państwo zgodzili na to i zapisali sobie to do swojej prezydencji, że będzie przyspieszenie migracji i Zielonego Ładu. Panie minister, jak się pani chce chwalić, to w innym miejscu.
Wysoka Izbo, znowu wraca kretyński pomysł dopłat dla banków i deweloperów. Najpierw pan minister Paszyk z Trzeciej Drogi rozwala budownictwo społeczne i nawet te grosze zapisane w budżecie okazuje się, że nie trafiają do samorządów i do TBS-ów tak, jak trafić powinny. A potem politycy Platformy zapowiadają kolejny program, który napompuje ceny mieszkań. Ja mam pytanie, szanowni państwo, czy was ci deweloperzy czymś szantażują? Czy oni mają jakieś kompromitujące zdjęcia waszych rodzin albo grożą, że otrują wam psy albo koty? No bo to jest po prostu niezrozumiałe, jak można pchać tak kretyński projekt, który po prostu zniszczy szanse życiowe młodego pokolenia. A jedyne inne racjonalne wytłumaczenie tego uporu w tej sprawie jest takie, że ktoś wam zapłacił za kampanię wyborczą i teraz oczekuje spłaty politycznych długów. Dziękuję.
Poseł Sławomir Mentzen, Konfederacja.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Tusk zapowiedział, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego. Byłaby to oczywiście bardzo dobra wiadomość, no ale niestety Donald Tusk nie słynie ze swojej prawdomówności. To jest człowiek, który przysięgał nam wszystkim, że wyrzuci każdego ministra, który zaproponuje podwyższenie podatków, po czym podniósł 21 podatków. To jest człowiek, który mówił, że nie wybiera się do Brukseli, po czym pojechał do Brukseli zostać szefem Rady Europejskiej. To jest człowiek, który obiecywał 100 konkretów w 100 dni, no i oczywiście nie dowiózł. Nie mamy wyższej kwoty wolnej od podatku, nie mamy benzyny za 5,19, więc tusk naprawdę wiele rzeczy mówi. A co robi? 49 centrów integracji cudzoziemców za pół miliarda złotych oraz zgoda na implementację paktu migracyjnego z 11 grudnia. Więc przejdźmy od słów do czynów. Składam wniosek o przerwę, tak żeby Prezydium Sejmu przygotowało uchwałę mówiącą, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego, bo przyjęliśmy już bardzo dużo uchodźców i nikogo więcej nie przyjmiemy. Skoro można za pomocą uchwały Sejmu przejąć TVP i zlikwidować Trybunał Konstytucyjny, to na pewno też można odrzucić pakt migracyjny.
Dziękuję. Poseł Sławomir Ćwik, Polska 2050, Trzecia Droga.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Poseł Mentzen ostatnio chwalił się, że dużo i szybko zebrał. Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków 12 milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków. Wykorzystując popularność i zaufanie Polaków, Mentzen sprzedawał akcje o wartości nominalnej 10 groszy po 36 zł każda. 360 razy więcej. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że nawet złotówka ze sprzedaży tych akcji nie trafiła do spółki Mentzen S.A. na rozwój działalności. Wszystkie 12 milionów zainkasowała Fundacja Rodzinna Mentzen. Jak tylko spółka weszła na giełdę, spadają przychody, a spółka przynosi straty. A pan Mentzen pisze w raporcie, że nie wie, co robić. I narzeka. Narzeka na ten Sejm, że nie komplikuje przedsiębiorcom prawa podatkowego i Mentzen nie może zarabiać. Gdzie obiecane zyski dla akcjonariuszy, panie pośle Mentzen? Tyle są warte pana obietnice? Każdy może robić biznes, to nic złego, ale pan poseł Mentzen zamiast pracować w Sejmie, wykorzystuje jedynie polityczną popularność do zarabiania pieniędzy na giełdzie i alkoholu. To godzi w dobre imię Sejmu i dlatego podnoszę ten temat. Jeden były poseł, celebryta na politycznym nazwisku, już oszukał tysiące Polaków. Nie chcemy powtórki. Ale poprawię się, panie pośle Mentzen. Pan nie tylko zna się na wacie cukrowej. Lody pan też potrafi kręcić. Może pan cukiernię założy.
Panie pośle,
Wnoszę o sprawdzenie kworum.
stwierdzenie kworum. Pan poseł Jakubiak nie chce, żeby stwierdzano kworum. Bardzo proszę.
Dziękuję, doczekałem się. Wysoka Izbo, panie pośle, a co pana to obchodzi? Natomiast, proszę państwa, do pana Zandberga, posła szanownego, chcę powiedzieć tak. No proszę państwa, no jak się płaci, to się wymaga, a pan ciągle zdziwiony. Co do wystąpienia pierwszego dotyczącego wywózek, ja chcę powiedzieć, że w dokumentach, które w Polsce obowiązują, proszę państwa, to straty Rzeczypospolitej w zamordowanych obywatelach to równo 10 milionów, a nie 6. 6 to było od Bugu do Odry. 2 miliony wymordowano nam obywateli naszych po wschodniej stronie. Warto dodać w takich razach, że my, proszę państwa, w czasie II wojny światowej straciliśmy 10 milionów obywateli. Dziękuję.
Panie marszałku, wybaczy pan, będę ja.
Nie, panie pośle, idziemy. A, pan poseł zamiast. Dobrze, bardzo proszę. Pan poseł Jarosław Kaczyński, bardzo proszę.
Tak? Trzeba poprawić. Dobrze, dziękuję bardzo. Nie spodziewałem się z pana strony dobrych rad. Otóż, panie marszałku, Wysoka Izbo, trzeba się zapytać o sprawę dzisiaj najważniejszą. No, czym się interesują i czego się obawiają Polacy, polskie rodziny, czego Dotyczą obawy gospodarstw domowych, ale także przedsiębiorców. Otóż dotyczą losu budżetów i tych małych, rodzinnych, i tych dużych, którymi posługują się przedsiębiorstwa. Jest kwestia podwyżek cen w różnych dziedzinach, właściwie wszędzie, ale z drugiej strony są te podwyżki, które mają szczególne znaczenie. To jest energia elektryczna, to jest gaz i to jest żywność. I proszę Państwa, w parlamencie od stycznia leżą trzy projekty ustaw, prostych ustaw, poprawek do ustawy z 24 marca 2004 roku o podatku od towarów i usług, czyli po prostu VAT-u. I obniżenie VAT-u na żywność do zera, tak było. Obniżenie VAT-u na energię elektryczną do 8 i na gaz do 8%. To jest to, co zawierają te bardzo proste, bardzo łatwe, przy jednej niewielkiej zmianie, to znaczy terminu wprowadzenia w życie ustawy, a w dalszym ciągu nie mają numerów, nie są podjęte przez Sejm. A to jest dzisiaj dla Polaków naprawdę najważniejsza sprawa.
Dziękuję bardzo. Chciałbym, odnosząc się do wypowiedzi pana posła, też uzupełnić państwa stan wiedzy w tej sprawie. Rzeczywiście te projekty zostały złożone, trwają ich konsultacje społeczne i informuję, nie chcecie konsultować z obywatelami decyzji dotyczących obywateli, rozumiem, ja mam inne zdanie i Sejm miał inne zdanie. Natomiast jest jeszcze jeden szkopuł, o którym wczoraj informowałem i na prezydium, i na konwencie. Przygotowaliście państwo w tych ustawach niekompletne uzasadnienie. Zwróciliśmy je w związku z powyższym, mówię o służbach prawnych Sejmu, do uzupełnienia skutków dla przedsiębiorców, tak jak to robimy z każdym innym projektem. Jeżeli jest jakaś najmniejsza wada legislacyjna, idzie to do poprawy. Rozumiem, że szybko dokonacie tej poprawy i uzupełnicie uzasadnienie i na pewno nie będzie żadnej zwłoki w procedowaniu tych projektów, to mogę zapewnić, bo to są rzeczywiście nieskomplikowane projekty. I potwierdzam to, co mówi pan poseł Kaczyński co do zawartości merytorycznej tych projektów. Tak, panie pośle? Tak? Tak?
Pan marszałek mnie źle zrozumiał.
W trybie sprostowania, bo pan twierdzi, że źle został zrozumiany.
Przecież ja tłumaczyłem, że to są bardzo proste ustawy, maleńka zmiana, także proszę nie wprowadzać Wysokiej Izby w błąd.
Tak. Tak, maleńka zmiana, ale nadal musi spełniać wymagania formalne, bo nie robimy tu prawa na rympał i na skróty, na ślinę i sznurek, na karton i trytytkę, tylko robimy to zgodnie z zasadami sztuki.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli prawnicy sejmowi mówią, nie jest kompletne uzasadnienie, to znaczy, że uzasadnienie nie jest kompletne i trzeba je uzupełnić. Koniec sprawy. Pan minister Domański chce zabrać głos? Bardzo proszę, panie ministrze. Pan minister Domański, a później pan poseł Adam Dziedzic, który już... Proszę państwa o spokój.
Wysoka Izbo!
Są jakieś granice emocji.
Panie pośle Kaczyński!
Panie pośle Kaleta Sebastianie, panie pośle Krystian, bardzo proszę o powściągnięcie się z epitetami. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie pośle Kaczyński, jak panu nie wstyd? Za waszych rządów inflacja sięgnęła 18%. Przez 8 lat waszych rządów skumulowana inflacja to 50%. Splądrowaliście portfele Polaków, splądrowaliście oszczędności polskich rodzin. Teraz inflacja wynosi 4%. Zamroziliśmy ceny energii, zamroziliśmy ceny kluczowych nośników po to, aby polskie rodziny, aby ich budżety zyskiwały na wartości. Wstyd, panie pośle Kaczyński.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Adam Dziedzic, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Zandberg, to taka ciekawostka. Razem czy osobno? Dlaczego? Proszę nie straszyć Polaków przed tym, że zostały zabrane środki na budownictwo socjalne. Powodzi nikt nie planował, ale trzeba było ludziom pomóc między innymi na to, żeby odbudowali swoje mieszkania, bo to podstawa. Realizujemy dobre programy i realizuje to między innymi pan minister Paszyk. I trzeba mieć taką świadomość, że to jest konieczność dziś, konieczność. Łatwo było oczywiście wam przyznać 0% i napchać wtedy rzeczywiście ceny mieszkań do góry, tak żeby młodzi ludzie nie mogli tego kupić. Nie trafiliście w grupę docelową w ogóle. My to robimy dobrze, ale panie poseł Zandberg, taka prośba, jak są konsultacje w tej sprawie w resorcie, to dobrze by było, jak zapraszani są ludzie z partii Razem, żeby przyszli razem, a nie osobno. I tak na koniec, cudze chwalicie, swego nie znacie. No tak pan wychwala mieszkania na wynajem, ale sam pan ma chyba mieszkanie własnościowe. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!